Witajcie, witajcie, to jest Live Hardkora, hardkorowy głos w waszych domach o poranku. 4 maja, 4:32 na moim zegareczku. Udostępnię tylko moi mili na grupie naszej udostępnię stream po to, żeby wszystkie hardkory się dowiedziały. O, kogo tu mamy? Tomka Hołasta mamy jako pierwszego. Witaj, Tomku. Miło Cię widzieć. Dobrze będzie, jeśli zostawisz serduszko od siebie, <clears throat> to dzięki temu może inne hardkory się zwiedzą o transmisji, że już wystartowała, że już trzeba być. I tu się pojawią. Ja im tylko na grupie udostępnię. O, tutaj, hopsa. <clears throat> Udostępniam im na grupie. No i będziemy zaczynali jak zawsze od lektury duchowej. Witam wszystkich oglądających. Zostawcie serduszko, zostawcie lajka. Tomkowi bardzo dziękuję za serduszko od niego. I nie tylko Tomkowi, Piotrowi Ślązakowi też. Dajcie znać wszyscy inni, czy dobrze widać, czy dobrze słychać. I będziemy zaczynać. LekturaDuchowa, jak co dzień od kilkudziesięciu już odcinków, to będzie Droga świętego Josemarii Escrivy. I zaczniemy od punktu 651 i będziemy dalej czytali o dyskrecji, a później o radości. No to co? Jeśli jesteście gotowi, to będziemy jechali. Pozdrawiamy też Grzegorza z kolorowego Vegas. Roślina może zapuścić korzenie i rozgałęzić się tylko wówczas, gdy nie brak jej ożywczego soku ducha, czegoś, co pracuje od wewnątrz. Twój przyjaciel, który napisał te słowa, wiedział, że masz szlachetne ambicje i wskazał ci drogę. Dyskrecja, poświęcenie, praca od wewnątrz.
652. Dyskrecja to cnota nielicznych. Kto oczernił kobietę, twierdząc, że dyskrecja nie jest cnotą kobiet? Iluż mężczyzn, i to dojrzałych, powinno się jej nauczyć. <clears throat> 653. Jakiż przykład dyskrecji daje nam Matka Boża. Nawet świętemu Józefowi nie zwierzyła się z tajemnicy. Proś Maryję o dyskrecję, której ci brakuje. 654. Złość wyostrzyła ci język. Milcz. 655. Nigdy nie mógłbym przesadzić w podkreślaniu znaczenia dyskrecji. Jeśli nie jest ona ostrzem twojej broni, to przynajmniej jest jej rękojeścią. 656. Milcz zawsze, gdy czujesz, że zaczyna w tobie narastać oburzenie. Milcz nawet wtedy, gdy twój gniew jest jak najbardziej uzasadniony. Bo mimo swojej dyskrecji w takich chwilach zawsze powiesz więcej, niż byś sobie życzył. <clears throat> 657. Prawdziwa cnota nigdy nie jest smutna i antypatyczna. Przeciwnie, jest życzliwa i radosna. 658. Gdy wszystko się udaje, cieszmy się, błogosławiąc Boga, który daje wzrost. A gdy się nie udaje, cieszmy się, błogosławiąc Boga, który pozwala nam uczestniczyć w swoim słodkim krzyżu. 659. Powinieneś wyróżniać się nie fizjologiczną radością zdrowego zwierzęcia, lecz inną, nadprzyrodzoną, która wypływa z porzucenia wszystkiego i oddania się w miłujące ramiona naszego Ojca, Boga.
660. Jeżeli jesteś apostołem, nigdy nie trać ducha. Nie ma takich przeciwności, których nie potrafiłbyś przezwyciężyć. Dlaczego jesteś smutny? I tym pytaniem zamykamy lekturę duchową. <clears throat> Jesteśmy już w podrozdziale o radości. Więc której ostatni punkt nosi numer, którego ostatni punkt nosi numer 666. Ciąg dalszy jutro, natomiast jeszcze przed nami LekturaBiznesowa, czyli moja książka o networkingu, dlaczego networking nie działa i co musisz zrobić, by to zmienić. Zbliżamy się do końca tej lektury i jesteśmy przy kultywowaniu relacji w rozdziale 9. I teraz mamy podrozdział pod tytułem Parę dobrych sposobów na kultywowanie relacji. Choć pomysły na kultywację powinny brać się z Twojej osobowości i pomysłowości, być może niektóre rzeczy, które robię sam, zyskają Twoje uznanie i w nich się odnajdziesz. Nie ma przeszkód, by się poinspirować. Kartki pocztowe. Uwielbiam wysyłać i dostawać kartki pocztowe. To zjawisko już prawie nieistniejące, dlatego tak fascynujące, gdy zachodzi. I to ze względu na to, jak kartki rzadko są przesyłane i jak wielką radość sprawiają, głównie mnie samemu jako nadawcy, choć muszę przyznać, że chyba nie mniejszą moim odbiorcom, lubię je wysyłać i robię to od ponad 15 lat. Często w przeszłości również sam je wykonywałem. Malowałem, rysowałem. Jak tak sięgam pamięcią wstecz, to zastanawiam się, czy po mojej śmierci nie powstanie wielkie muzeum kartek z wakacji Macieja Gnyszki. Tak czy inaczej o mocy wysyłanych kartek <clears throat> przekonałem się już wiele razy. Wielokrotnie to kartka świąteczna, wakacyjna albo wysłana bez okazji sprawiała, że jakiś utknięty temat, o którym już zdążyłem zapomnieć, nabierał biegu. Albo że ktoś, kto myślał o jakiejś współpracy ze mną, albo miał dla mnie jakąś propozycję, stwierdzał, że najwyższa pora się odezwać, etc. Największa radość zaś była wtedy, gdy już o żadnej kartce nie pamiętałem, bo wysyłam ich stosunkowo dużo. Staram się raz w tygodniu kilka. Korci mnie, by wkleić tu screeny z czatów na Facebooku, bo niekiedy tą drogą reagują ich odbiorcy. Ale to zbyt prywatne rozmowy, więc niech ich treść pozostanie między mną a nadawcą oraz Markiem Zuckerbergiem, CIA i kimkolwiek innym.
Są dwa rodzaje kartek. Pseudokartki i kartki. Te pierwsze to wydruki komputerowe na daną okoliczność. Defaultowy tekst, defaultowy nadawca, defaultowy obrazek. Takie kartki dostajesz od telekomu, dealera samochodowego, ubezpieczalni. Wieść, którą niesie taka kartka, to mniej więcej: Dzień dobry rekordzie w bazie danych. Mamy Cię głęboko w nosie, więc nie personalizujemy w ogóle tej kartki, mimo iż mamy mnóstwo Twoich danych. Jednak by okazać Ci swoją bezgraniczną pogardę, chcemy zawalić Ci skrzynkę swoimi materiałami, które będziesz musiał odpakować, rzucić na nie okiem, a później poszukać na nie miejsca w koszu, a to wszystko za Twoje pieniądze. Na drugim biegunie są kartki pisane od serca, a zatem odręcznie, z tekstem, który pasuje prawie wyłącznie do danego odbiorcy i do nikogo innego na ziemi. Czasem nawet bardzo króciutkim, ograniczonym do zwięzłego. Cześć Romek, zdałem sobie sprawę, że nigdy tego nie robiłem, ale chciałem Ci powiedzieć, że bardzo Cię lubię, a rozmowy z Tobą o serwonapędach i obrabiarkach CNC to cały czas jedno z najmilszych zawodowych doświadczeń. Ale nie o obszerność tu chodzi, ani o liczbę znaków, kartek, etc. I później w kolejnych podrozdziałach, słuchajcie, pogłębiam temat kartek, ale to już jutro sobie poczytamy. 4:42 na moim zegareczku. Myślę, że to jest dobra pora do tego, żeby się wziąć za jakieś śniadanie, za jakąś lekturę dalszą. Mam nadzieję, że wy też macie takie plany. Swoją drogą dajcie znać w komentarzu, jakie macie plany. Bo właśnie, co zazwyczaj robicie po live hardcora. Jestem bardzo ciekaw, jakie wy macie zwyczaje. To napiszcie w komentarzu, z przyjemnością się temu przyjrzę, a inni też się dowiedzą, kto wie, może nawet się zainspirują i coś fajnego wprowadzą we własnym życiu. <clears throat> Mnie dziś czeka, słuchajcie, podróż w siną dal na południe Polski, więc Więc za niedługo będę też się pakował i jechał. Piotr Ślązak życzy mi smacznego. Dziękuję, Piotrze, na pewno będzie smaczna kawa po śniadaniu. Dzięki Tobie. Dziś będzie na młynku rytuał kawiarza. Słuchajcie, Tomek Hołas się objawił jako miłośnik kwiatów, bo jedzie na giełdę kwiatową, może już będą piwonie. Tomku, od tej strony Cię nie znałem i bardzo fajna rzecz. Piotr Ślązak po live'ie serwuje ziółka oraz śniadanie swoim dziewczynom i go. No i to mi się podoba. Tak powinno być. Bardzo Wam dziękuję za obecność, bardzo Wam dziękuję za rozruszanie czatu i przy okazji jeszcze chciałem, żebyście przetestowali jedną rzecz. Otóż Tomek Ciosek stwierdził, że to nie wypada, żebym w trakcie cotygodniowej porcji dobrych wiadomości, polecam swoją drogą na moim YouTubie, żebym podczas cotygodniowej porcji dobrych wiadomości sam wykonywał psz, w związku z czym podesłał mi taki oto dźwięk. Mam prośbę, żebyście ocenili, czy jest lepszy od mojego psz, czy jednak nie. Dajcie znać w komentarzu, jak od 1 do 10 oceniacie, co jest lepsze. Jestem bardzo ciekaw waszej opinii. Mi się nie podoba, że to jest czarno-białe. Wolałem takie kolorowe, jak miałem na tym swoim VHS-ie. No ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Dziękuję wszystkim za obecność. Włączam odliczanko na koniec. No i czekam na wasze komentarze właśnie odnośnie szumienia. O proszę, Piotr mówi, że za głośne w porównaniu z moim głosem. No właśnie, proszę. Być może tak to jest, jak się jedzie na słuchawkach, żeby nie zbudzić domowników. Ale mi też się wydało za głośne. Dobrze, będziemy testować w takim razie. Będziemy testować. Pozdrawiam Was wszystkich. 4:46 na moim zegareczku. Jedziemy ze śniadaniem.